Przemyczka piona!
Yeah!
Czy szłaś do Klementyny?
Idziemy do Klementyny? Aha. Klementyna! Klementyna!
Mama!
Ania to Klementynka! Brawo! O.
Gościmy wirtualnych opiekunów kozy Klementyny, gdzie przyszli ją odwiedzić. Są opiekunami na Patronite i dzięki takim działaniom jesteśmy w stanie zabezpieczyć jedzenie dla zwierząt, więc jeśli chciałbyś, tak jak inni opiekunowie wirtualni, czy to baranka Szona, konia Pika, jeża Lucka, zaadoptować jakieś zwierzę u nas w Fundacji Wirtualnie, zachęcamy Cię do tego, do nas na Patronite. Napisz i będziemy tutaj zastanawiać się, które zwierzątko potrzebuje Twojej pomocy.
Polecamy adopcję zwierząt.